Na peronie porominie płakała, po pianinie przykucnęła, podskoczyła i pianino przewróciła. Na peronie porominie płakała, po pianinie przykucnęła, podskoczyła i pianino przewróciła. Szły, pły, koło wody, dwa, pły, dwa do wody, i ta, popłakała, że ją tam tak płakała. Szły, pły, koło wody, dwa, pły, dwa do wody, i ta, popłakała, że ją tam tak płakała. Szły, pły, koło wody, dwa, pły, dwa do wody, i ta, popłakała, że ją tam tak płakała. Szły, pły, koło wody, dwa, pły, dwa do wody, i ta, popłakała, że ją tam tak płakała.
No i dobra, kilka chwil później, jakiś moment później, drzewo, te drzewo już jest usprzątnięte i mogę się zobaczyć, jak obcinam gałęzie, jak ścinam, bo nagrałem. Dzisiaj za mało, dzisiaj mało będzie opowiadania, więcej nagrań, no widzieliście, więcej będzie nagrań niż takie gadanie. I jest ona hałda. O, przepraszam, ktoś dzwoni. Dobra, godzina dziewiętnasta. dziewiętnasta zero pięć dokładnie. Ja się już kończę. Czyli no klucze wodę wezmę? Dobra, to wezmę tam. Dobra, i tak, drzewo powcinane. Tam jeszcze było takie drzewo rosło.
I tam było cienkie, kurwa drzewo. Takie jak to drzewo, coś podobie tego. Tego to w tego by podobie. Niskie było dosyć. Wziąłem sobie gałęzie, no popcinałem gałęzie. To sięgłem gałęzie, popcinałem, potem po kawałku klocki. I tu leżą klocki już. To wszystko jutro będzie to wywiezione, jest taki plan. W sumie to jutro miałem to obcinać. Jutro miałem to obcinać, ale no z względu takiego, że jutro w pracy będę najprawdopodobniej dłużej, no to dzisiaj popcinałem już. Oj, to sobie już poradzą, żeby to wywieźć tam do dziadka wywieźć. Pełna ciężarówka będzie. Terenówka. To wywiezą jutro. No i tyle. Myślę, że taki odcinek wam się spodobał. Nie wiem, kiedy wrzucę, czy w tygodniu, czy w weekend, nie wiem. Jeśli w tygodniu wrzucę, <laughs> to nie wiem, czy w ogóle będzie weekend. Wiecie, widzowie, jakoś coś mi chce, żebyście mieli, bo tak już ostatnio bardzo mało filmów jest. Mm, więc dziękuję bardzo za oglądanie i do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć, pozdrawiam. Miłego dnia lub wieczoru.